Jeśli Kasjusz by wygrał walkę, wiesz, w boksie, w boksie z Normanem, to mówił, że, że ma lepszą stójkę od ciebie i wyskoczyłby z nim w boksie, sprawdzić się pięściarsko, czy raczej nie interesuje cię takie zestawienie?
No nie wiem, co mam ci powiedzieć, czy, czy, czy humorystycznie, czy, czy, czy naprawdę, stary, wiesz co chodzi, no bo ja jestem, za, ja jestem przede wszystkim, to jest menel, ja jestem zawodnikiem profesjonalnym, trenuję całe życie, stary, sport zawodowy, jestem w U F C, największej lidze na świecie, więc ja nawet sobie nie zaprzątam głowy jakimś gościem, co prowadzi YouTube'a i krzyczy tam do mnie, wiesz co chodzi, bo, bo tylko chodzi o atencję i tylko żeby sobie zrobić rozgłos. Ale jak bardzo będzie chciał, to już powiedziałem, mam dwójkę dzieci, milion na jedno konto, milion na drugie, sztabka złota, sztabka złota, jestem codziennie w czerwonym smoku. Nie muszę tego robić na żadnej gali, zapraszam, mamy klatkę ośmiokątną, ubieram rękawice i, i niszczę, urywam mu głowę, więc, więc naprawdę, wiesz co, ja jestem wojownikiem, wiele razy się biłem na ulicy, wiele razy się biłem w oktagonie, dla mnie to nie jest problem uderzyć leszcza w łeb jakiegoś kolejnego, ale no, bądźmy poważni, wiesz, ja jestem profesjonalistą, biję się w U F C, więc e, raczej na pewno nigdy do tego nie dojdzie.
No pewnie, jasne, dobra. Dziękuję bardzo i powodzenia w następnej walce z Doberem.
Dziękujemy za, za pytanie. A w, w ogóle ten, ten wątek dotyczący yy, Don Kasjo, który teraz się pojawił, pojawił się także w zapowiedzi z naszego programu Oktagon Live, w którym byłeś. Jak tobie zadałem to pytanie, byliśmy w zapowiedzi.
Wiem, wiem, wiem właśnie, wiem, a to legalnie czy nielegalnie? To mogą czy nie mogą, czy?
No nie, nie do końca zapytali o zgodę, także nie do końca legalnie. Jak chcemy, to możemy się tam pewnie...
Czyli ciśniemy ich tam, bierzemy ich, dawać te sztabki złota wszystkie.
No możemy, możemy. <laughs>
<laughs>